To znowu, a właściwie cały czas jesteśmy my, a teraz porozmawiamy o pewnej modzie, modzie na odchudzanie, wyjątkowej modzie, bo jeżeli otworzycie media społecznościowe, to naprawdę konia z rzędem temu, kto nie trafi na post o głodówce, o poście przerywanym, jako cudownym recepcie na nadwagę, cudownym remedium na poradzenie sobie z problemami odżywiania.
No, prawda.
Czy głodówka i post przerywany to rzeczywiście jest skuteczne i co najważniejsze, czy jest to, pani Sandro, zdrowe?
To pytanie zadamy naszym gościom, a są nimi Martyna Górska, która od lat stosuje post przerywany. Cześć Martyna, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Kasia Szklarczyk, modelka, zwyciężczyni siódmej edycji Top Model. Kiedyś stosowała głodówkę. Cześć Kasiu.
Dzień dobry.
Oraz Sebastian Kumorek, dietetyk kliniczny.
Dzień dobry.
Pozwolicie dziewczyny, że zacznę od Sebastiana, żebyśmy sobie uporządkowali, czym się różni tak zwana głodówka od postu przerywanego.
Mhm.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Różnica jest spora, dlatego że jeśli chodzi o głodówki, to wprowadzamy takie wstrzemięźliwość od spożycia jakichkolwiek podaży energetycznych, czy po prostu nic nie jemy. Dozwolona jest wyłącznie woda, niektórzy do, e, pozwalają spożywać kawę czarną bez dodatków, napary ziołowe czy też herbatę. No i ten właśnie ta wstrzemięźliwość od spożycia pokarmu jest na minimum dwadzieścia około cztery godzin do x godzin, załóżmy, zwyż. Z kolei posty przerywane wią- wiążą się z takim cyklicznym e, zaprzestawaniem spożycia pokarmu i możemy tu podzielić na przykład na taki najbardziej popularny post, e, załóżmy szesnaście na osiem, który wiąże się z tym, że przez, na, przez szesnaście godzin sobie pościmy. Z kolei osiem godzin mamy to okno żywieniowe, gdzie sobie spożywamy e, posiłki. Inną metodą jest pięć na dwa, czyli pięć dni w tygodniu załóżmy sobie spożywamy tak jak zwyczajowo to robimy, posiłki, a dwa dni w tygodniu pościmy.
Mhm.
Kasiu, y, jesteś modelką. To jest bardzo wymagający zawód, który nakłada na kobiety, nie tylko kobiety, facetów też, ogromną presję wagową. Czy twoja głodówka była związana z tym, że czułaś, że musisz utrzymać wagę albo tę wagę zrzucić?
Przede wszystkim z perspektywy czasu wiem, że nie miałam totalnej świadomości, jak to wszystko działa w organizmie. Była presja wyglądu i myślałam, że to będzie najprostsza i najszybsza metoda do zrzucenia zbędnych kilogramów, a tak naprawdę jest to najszybsza metoda, żeby nabawić się jakichś problemów zdrowotnych, spowolnienia metabolizmu,
No jak się czułaś, powiedz mi, w czasie głodówki?
bardzo wysokie spadki energii. Rozstroiłam sobie totalnie gospodarkę hormonalną, z której, z którą do tej pory tak naprawdę walczę, żeby to wszystko gdzieś uregulować. Ma to mnóstwo negatywnych konsekwencji. Ja również chcę zaznaczyć, że to jest zupełnie coś innego niż post przerywany. Głodówka jeszcze w takiej wersji hardkorowej, którą ja robiłam, Nie polecam nikomu. Nasze zdrowie nie jest warte żadnego wyglądu czy dążenia do jakichkolwiek ideałów. I ja też chciałam zaznaczyć, że mm, można z takich rygorystycznych diet przejść później do równowagi. I ja w tym momencie od wielu lat już bardzo zdrowo podchodzę do diety, do swojego organizmu. Nasze ciało to jest nasza świątynia i przede wszystkim ma nam służyć i być zdrowe, silne, a wygląd to jest któraś tam rzędna sprawa.
To od razu pytanie do Sebastiana.
Hmm.
Głodówki, tak czy nie?
Znaczy w medycynie, jak i dietetyce klinicznej nie lubię tego typu pytań, dlatego że nic nie jest czarno lub białe. Coś ma swoje korzyści, ale też ma duże skutki uboczne. Dużo badań jest na temat właśnie procesów autofagii, czyli z greckiego to oznacza na przykład proces takiego oczyszczania, samozjadania, czyli takiego recyklingu, czyli te nasze zużyte komórki sobie, no, że tak powiem, ulegają rozbiciu na poszczególne komponenty i nasz organizm sobie je wykorzystuje do produkcji na przykład biogenezy mitochondriów, czyli takich naszych wewnętrznych fabryk, które dodają nam energii. Niemniej dużo się mówi na temat tego, że te badania są prowadzone na zwierzętach. Ten proces autofagii też jakby odkrywca, japoński taki naukowiec, zdobył za to Nobla. Niemniej on badał to na drożdżakach jednokomórkowych, a no, nie badał tego.
Jesteśmy dużo bardziej skomplikowanymi organizmami.
Tak, <laughs> dokładnie. Więc wszystko ma swoje plusy, ale i też ma ogrom minusów, więc ja jestem osobiście przeciwnikiem stosowania takich głodówek. Posty przerywane, super sprawa. Też możemy osiągnąć te procesy, nazwijmy to w cudzysłowie oczyszczania. Możemy też osiągnąć ten proces autofagii, czyli recyklingu naszych komórek, ale nie w tak drastyczny sposób, nie prowadząc do tych licznych niedoborów, niedożywienia. Ponadto też nie u wszystkich bym czegoś takie, taki model żywienia wprowadził, bo są pewne przeciwwskazania i wskazania. Te głodówki mają takie wskazania przy mm, takich sposobach leczniczych, w przebiegu na przykład ostrego zapalenia trzustki. No to wtedy za, we współpracy z lekarzem dietetykiem wchodzimy w tą głodówkę dwu-trzydniową. Z kolei takie dłuższe u osób nie mających do tego wskazań jestem przeciwnikiem i to ogromne.
Tutaj padło takie kluczowe sformułowanie w konsultacji z lekarzem.
O tak.
Mhm.
Martyna, twoja, twój post wygląda, stosujesz cały czas?
Tak.
Jak on wygląda?
Ogólnie mój post wygląda tak, że ja zaczynam jeść o godzinie dziesiątej rano, a kończę o osiemnastej, czyli jest to ten klasyczny post szesnaście na osiem. Nie jest tak, że ja po prostu jem o regularnych porach. Zawsze zaczynam śniadaniem, prawda, o dziesiątej, ale to nie jest tak, że codziennie na przykład obiad jem o czternastej czy piętnastej. Zdarza się, że na przykład jem trzy posiłki, dwa posiłki, po prostu objętościowo większe. Ja na,
Ale o godzinie dziewiętnastej nie jesteś wtedy głodna, jeżeli o osiemnastej jest twój ostatni posiłek?
ja w ciągu właśnie y, tych godzin, tym oknie żywieniowym moim, zjadam tam wystarczającą ilość kalorii, że ja po prostu już później głodna nie jestem. Wiadomo, jest tak, że na początku ten organizm troszeczkę się buntuje. On chce tego jedzenia. Ale kwestia jest to przyzwyczajenia i po tygodniu tak naprawdę byłam już w stanie nic nie myśleć tak naprawdę o jedzeniu o, o godzinie dziewiętnastej.
I do tej pory trwam w tym poście. Post zaczęłam też dużo wcześniej, bo post stosowałam jeszcze przed ciążą i przed ślubem. I wtedy naprawdę byłam tak bardzo zafascynowana tym zdrowym stylem życia, odżywiania. I wprowadziłam sobie post. I naprawdę dobrze mi na to wyszło, ale później przyszła ciąża, przyszły też właśnie zachcianki, te kilogramy poszły w górę. Mimo że to jest tak naturalny proces, że w tej ciąży po prostu kilogramy przybywają, no ale są i słodycze, i jakieś słone przekąski. I później miałam dość stresujący czas, bo moje, dzie- moje dzieci urodziły się w dwudziestym ósmym tygodniu ciąży i ja zaczęłam sobie radzić z tym stresem w jakiś sposób. Więc y, ja uciekłam w takie wieczorne podjadanie, y, zajadanie tego stresu słodyczami, jakimiś fast foodami. Na przykład zjadłam już to swoje zapotrzebowanie kaloryczne, a przychodziła godzina dziewiętnasta dwudziesta i ja po prostu się objadałam.
Mhm.
I ja mówię, muszę w jakiś sposób do tego podejść, wreszcie w taki zdrowy, żeby z tego wyjść, bo widziałam, że na przykład po ciąży, powiedzmy w pierwszym miesiącu bardzo dużo schudłam, a później jednak te kilogramy znowu zaczęły iść w górę, bo ja te wszystkie emocje zaczęłam zajadać. Więc zdecydowałam się na post przerywany. I nie mówię tutaj stricte o tym, że post przerywany musi mi pomóc zgubić te kilogramy, ale pomógł mi walczyć właśnie z tymi napadami objadania, że ja
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ale czujesz się dobrze?
tak, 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 teraz czuję się znakomicie.
Czujesz się dobrze. I tu, ja tu widzę, Kasia, tą zasadniczą różnicę między tobą a Martyną, bo ty nie czułaś się dobrze, prawda?
Tak. Tak, ja teraz doświadczenia chwilowe.
A efekt osiągnęłaś?
To nie, to nie było tak, to nie jest długoterminowe, to nie jest długodystansowe rozwiązanie. Teraz, w tym momencie wróciłam też do Polski, do modelingu full time i musiałam wrócić też do formy, ponieważ będąc w Stanach Zjednoczonych, tam niestety trochę zaniedbałam formę i skupiłam się na zdrowym em, odżywianiu, treningach i przez kilka miesięcy stabilnie zrzuciłam tą wagę i to jest najlepsze według mnie rozwiązanie i wracam, już mogę teraz wróci, wrócić do modelingu i notabene wczoraj podpisałam właśnie kontrakt z agencją modelingową Selective.
O, o, to
Gratki.
I rozpoczynam nowy rozdział.
gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Kochani, jest jeszcze jedna ważna moim zdaniem i pewnie się, Krzysiu, ze mną zgodzisz, kwestia, jeśli chodzi o te mm, okna żywieniowe. Bo panuje takie przekonanie, że ja w tym oknie to mogę jeść, co chcę, ile chcę, byleby wypełnić to okno, a później wiadomo nic.
Tak. Mhm.
To jest naczelny błąd, który popełniamy, decydując się na taką dietę, prawda?
Tak, zdecydowanie. Też rozdzieliłbym tutaj, bo Martyna wspomniała, że stosuje post przerywany, czyli to okienko żywieniowe.
Mhm.
Z kolei Kasia stosowała te głodówki w przeszłości.
Tak.
Więc jeśli chodzi o te posty przerywane, no to one też mają fajne niekiedy efekty. Niemniej właśnie jeśli nie dochodzi do tego przejadania się, wilczego głodu i w efekcie rzucamy się potocznie mówiąc na lodówkę, w tych oknach żywieniowych załóżmy te osiem godzin, ja też jeśli kogoś załóżmy prowadzę na tych e, intermittent fasting tak zwany, czyli post przerywany, no to też wprowadzamy sobie załóżmy te trzy posiłki i utrzymujemy tą regularność, dlatego że między posiłkami, jeśli mamy te odstępy około trzy godzinki, załóżmy, to też dochodzi do tak zwanego potocznie oczyszczania naszego przewodu pokarmowego, bo włącza się nasza taka wewnętrzna szczotka zwana M M C, która sobie sprząta z niestrawionych resztek pokarmowych.
Mhm.
Dlatego te okna w pewnych sytuacjach mogą mieć zastosowanie, niemniej pamiętajmy, żeby nie dochodziło do przejadania się, bo to jest bolączka naszego dwudziestego pierwszego wieku, że się przejadamy i to jest też przyczyna pewnych stanów zapalnych w organizmie.
Martyna, a ty liczysz kalorie? Wiesz, czy, czy, czy już wyrobiłaś sobie taki mechanizm, że wiesz, ile musisz zjeść, żeby było okej?
Wcześniej liczyłam kalorie i to naprawdę było według mnie chore liczenie kalorii, dlatego że ja liczyłam co do jednej kalorii. Wpisywałam sobie nawet w aplikację Fitatu plasterek pomidora czy liść sałaty. Więc później z czasem ja sobie wyrobiłam już to. Mniej więcej wiedziałam, ile jeść i w tym momencie, w tym poście przerywanym już wiem, ile jeść. Najważniejsze jest właśnie dla mnie to, że pokonałam te napady objadania się później, właśnie po tej, w wieczorowych porach i naprawdę czuję się teraz świetnie na tym poście przerywanym.
Kochani, bardzo wam dziękujemy. Ja sobie myślę, że taki główny wniosek, który płynie z naszej rozmowy, to ten, żeby konsultować każdą dietę.
Tak.
Czy to będzie przerywana dieta, czy jakakolwiek inna, udać się do specjalisty, bo sami to sobie możemy krzywdę zrobić.
Dokładnie. Nie na własną rękę.
Dokładnie tak.
Jednak chyba unikajmy tych głodówek, prawda?
Tak, ja jestem przeciwny.
Zdecydowanie. Ja też nie polecam, wręcz odradzam.
No właśnie. A ta pani wie, co mówi.
O tak.
Słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie, gratulujemy ci bardzo i tobie również pięknych, cudownych
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
dzieciaczków.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.